Dziś w odkrywaniu ciekawej przeszłości udałem się do Strzemieszyc. Dziś to dzielnica Dąbrowy Górniczej, kiedyś bardzo ciekawe miejsce, choćby z przeszłości kolejowej. Za mną znajduje się dawna parowozownia. Nade mną znajdowałaby się kładka, a i przede mną rozpościerałby się piękny dworzec, którego dzisiaj już niestety nie ma, a zamiast niego jest... jest co jest. W tym kolejowym otoczeniu, pełnym historii, po mojej prawej znajdują się schrony przeciwlotnicze z drugiej wojny światowej. Jednak dzisiaj nie o tym. Dziś o zakładzie, który miał zmienić całą historię Strzemieszyc. Będzie to historia budowy mikrohuty.
Strzemieszyce były dotychczas tylko skupiskiem ludzi zasilających zakłady opodal położonych uprzemysłowionych ośrodków miejskich. Ponad cztery tysiące mieszkańców dojeżdża stąd do pracy w Dąbrowie Górniczej, Będzinie, Sosnowcu i Katowicach. W miejscu zamieszkania mają tylko jeden niewielki zakład chemiczny, liczący sobie już ponad sto lat, Stręd. Za mało to, by zdynamizować rozwój miasta. To też nowe budownictwo oglądać można było tylko w sąsiedniej Dąbrowie Górniczej. Uderzało ubóstwo zaplecza handlowo-usługowego i kulturalnego. Dopiero od trzech lat, od momentu przystąpienia do prac nad mikrohutą, małe, jakby zapomniane miasto otrzymało swoją szansę. Lokalizacja zakładu wynikła logicznie z położenia Strzemieszyc. Centralnie usytuowane w stosunku do Krakowskiej Akademii Górniczo-Hutniczej z jednej strony i do Politechniki Śląskiej z drugiej, do Instytutu Metalurgii Żelaza w Gliwicach, a od Katowic odsunięte o kilkadziesiąt kilometrów w kierunku Warszawy.
Równocześnie z budową huty Katowice, która odbywała się dosłownie za miedzą między Strzemieszycami, Ząbkowicami a Gołonogiem, w Strzemieszycach odbywała się budowa mikrohuty. Co to takiego było mikrohuta? Otóż mikro, dlatego że produkcja wyjątkowej stali odbywała się w skali mikro w porównaniu do wielkich hut, a huta dlatego, że produkcja odbywała się metodą hutniczą.
Wraz z rozwojem tempa uprzemysłowienia kraju wzrasta zapotrzebowanie na produkcję hutniczą. Potrzeba nam z każdym rokiem więcej stali, surówki, wyrobów walcowanych, rur i innych asortymentów niezbędnych dla wielu przemysłów. Ale też z każdym rokiem w związku z poprawą jakości i nowoczesności technicznej wyrobów wzrasta zapotrzebowanie na produkty hutnicze o specjalnych właściwościach. Ich wykonanie jest nieosiągalne w dotychczas istniejących warunkach produkcyjnych naszego hutnictwa. Tradycyjne metody wytapiania stali dziś już nie wystarczają. Przemysł elektroniczny, chemiczny, motoryzacyjny, potrzeby nowoczesnej medycyny i chemii wymagają stosowania technologii i metalurgii próżniowej. Elektronika korzysta ze stali i stopów próżniowych przy budowie lamp elektronowych wszelkiego rodzaju. W stalach i stopach wytapianych w próżni poprawie ulegają niemal wszystkie wskaźniki jakościowe.
Podnoszą się własności wytrzymałościowe, co umożliwia stosowanie znacznie większych obciążeń. Korzystają z tego konstruktorzy wszelkiego rodzaju silników, maszyn i urządzeń, a więc przemysł samochodowy, lotniczy i precyzyjny. Przemysł chemiczny stosuje je szczególnie w zakresie stali kwasoodpornych, na przykład na elementy pomp pracujących w ośrodkach silnie działających substancji chemicznych. Osobny rozdział to zastosowanie wyrobów specjalnych w medycynie. Ich czystość i dokładność wykonania stwarza możliwości wykorzystania pewnych gatunków stali i stopów do łączenia skomplikowanych złamań kostnych w chirurgii oraz budowy aparatury specjalistycznej, takiej jak płuco, serce czy innej. Zastosowanie materiałów specjalnych jest niezbędnym warunkiem unowocześniania produkcji. Tak więc życie podyktowało budowę specjalnego zakładu hutniczego o istotnym znaczeniu dla gospodarki, dla postępu zarówno w polskiej metalurgii, jak i wielu innych gałęziach przemysłu.
Dziś, stojąc przed zakładem, moglibyśmy powiedzieć, że to już tylko ciekawa historia. Jednak zakład funkcjonuje do dziś, a jego budowa rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku. Jak wówczas szczycili się wszyscy dygnitarze z Edwardem Gierkiem na czele, był to pierwszy tego typu zakład w krajach socjalistycznych. Zakład produkował stopy stali o wyjątkowych właściwościach, wyjątkowymi metodami, ale by opowiedzieć historię budowy, oddajmy głos ówczesnemu głównemu inżynierowi budowy Jackowi Urbańskiemu.
Należałoby się tutaj małe wyjaśnienie, dlaczego zakład ten nazywa się mikrohuta. Dlaczego mikro i dlaczego huta? Otóż mikro dlatego, że produkcja, która tutaj będzie wykonywana, jest produkcją bardzo drogą, a niewiele ważącą. Natomiast huta dlatego, że metody, którymi będziemy tą tutaj wykonywali tą produkcję, są metodami hutniczymi.
siódmego marca tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku. W pobliżu Strzemieszyc rozpoczyna się budowę niewielkiej, specjalistycznej huty żelaznej, noszącej już w chwili obecnej nazwę mikrohuty, a to właśnie z racji swoich niewielkich rozmiarów. Zakład ten będzie jednak należał do najnowocześniejszych w naszym przemyśle hutniczym, stanowiąc swoiste hutnicze laboratorium przemysłowe. Jeśli zważyć, że skomplikowane urządzenia przemysłowe i maszyny sprowadzone będą z krajów należących do takich potęg przemysłu hutniczego i precyzyjnego jak Związek Radziecki, Szwecja, Japonia, N R D, Czechosłowacja, N R F, Szwajcaria i szereg innych.
Inwestycja ta nie będzie znowu tak mała, skoro jej koszt sięga kwoty sześciuset milionów złotych, a przeszło tysięczna załoga, składająca się w większości z wysoko wykwalifikowanych inżynierów i techników, produkować będzie stale i stopy najwyższej jakości. Wyroby te zaspokoją częściowo potrzeby przemysłu motoryzacyjnego, elektrotechnicznego, elektrycznego, chemicznego i spożywczego i zastąpią dotychczas importowane. Ponadto część z nich ma być również eksportowana. Założenia te nakładają zatem na inwestora bezpośredniego, a jest nim Huta Baildon, szereg odpowiedzialnych i złożonych zadań, których realizacja decydować będzie o przyszłej wartości produkcyjnej nowego zakładu przemysłowego.
Więc budowę tego zakładu rozpoczęliśmy z początkiem roku, z końcem roku sześćdziesiątego ósmego. W tym okresie rozpoczęliśmy realizację robót przygotowawczych, przy czym te roboty przygotowawcze trwały przez cały okres roku sześćdziesiątego dziewiątego. Obejmowały one przygotowanie terenu, doprowadzenie wszystkich niezbędnych dla budowy mediów energetycznych oraz częściowe odwodnienie terenu. Począwszy od pierwszego stycznia siedemdziesiątego roku rozpoczęliśmy roboty cyklowe, obejmujące wszystkie roboty budowlane, to jest budowę wszystkich fundamentów pod hale, a następnie montaż tych hal.
drugiego stycznia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego roku. Od dawna już w naszym hutnictwie kiełkowała myśl o mikrohucie, o zakładzie doświadczalnym, takim, gdzie można by bez zbytniego ryzyka, bez większych strat, próbować najbardziej nowoczesnych metod wytapiania i walcowania stali. Takim, dzięki któremu w całym polskim hutnictwie można by śmiało wprowadzić postęp techniczny, a wraz z nim i podnieść wydajność i obniżyć koszty, a przede wszystkim osiągnąć tę najwyższą na światowym poziomie jakość wyrobów. O tym, jak ta myśl jest nowatorska, świadczy fakt, że w Europie istnieją tylko trzy tego typu zakłady, że będzie to pierwsza tego rodzaju huta, laboratorium w krajach socjalistycznych, że będzie służyć całej naszej socjalistycznej wspólnocie. Wybór padł na Strzemieszyce. Słusznie. Oznacza to aktywizację terenu, stworzenie nowych miejsc pracy dla okolicznej ludności. Blisko tu do Dzierżyńskiego, nie tak znów daleko do Huty Przyszłości, Zawiercie, obrzeże tak zwanego Gopu. Wygodne tereny do zabudowy przemysłowej. Sama lokalizacja nastręczała jednak sporo kłopotów. Badania wykazały, że pierwotnie wyznaczone miejsce nie nadawało się do tego celu. Wybrano więc tereny za lasem, przy szosie wiodącej z Dąbrowy Górniczej. Pola, nieużytki, na których jedynie przy zabudowaniach kwitły drzewa owocowe. W ten sposób rok temu w czyste pola zajechały pierwsze koparki. Huta będzie mikro tylko pod względem wielkości produkcji i zatrudnienia.
Ale za to stal będzie jak złoto, a czterdzieści procent załogi stanowić będą naukowcy, wysoko wyspecjalizowani inżynierowie i technicy. To będzie mózg polskiego hutnictwa i tu będzie można i warto ryzykować. Jako że każde nowatorstwo jest ryzykiem, nieudany wytop w trzystukilogramowym piecu to mała strata w porównaniu do pieca giganta. Inwestycyjną jednostką patronującą budowie jest znana i doświadczona huta Baildon. Całość zaprojektował oczywiście gliwicki Biprohut. Generalnym wykonawcą jest Hutnicze Przedsiębiorstwo Remontowe, Zakład Budowlano-Instalacyjny w Gliwicach. Strzemieszycka mikrohuta ruszy w połowie tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. Wierzyć się nie chce. Przecież w tej chwili dopiero zaczyna wychodzić z ziemi. Co tu dużo gadać, ruszy prawie z dwuletnim wyprzedzeniem.
Specjalnego podkreślenia i uznania wymaga nasza współpraca z biurem projektowym w, w okresie budowy tego zakładu. Trzeba podkreślić, że Bibrohut z całym sercem i powagą potraktował zadania, które zostały dla niego nałożone w zakresie zarówno opracowania dokumentacji wstępnej, to jest założeń, jak i projektu wstępnego. Z dyrek-, zarówno z dyrekcją, jak i z poszczególnymi projektantami Bibrohutu potrafiliśmy znaleźć wspólny język i dzięki temu osiągnęliśmy dość poważne rezultaty w skróceniu opracowania dokumentacji. Jako przykład można tutaj podać, że właściwie okres, który powinien być przeznaczony na opracowanie projektu wstępnego, który powinien wynosić niejednokrotnie kilka miesięcy, został skrócony do dwóch miesięcy, dzięki temu, że już w czasie opracowania założeń mogliśmy dzięki właśnie zgodnej współpracy z Bibrohutem opracowywać równolegle projekt wstępny.
Szósty październik tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego drugiego roku. Czy znacie słowa popularnej piosenki? Były sobie dwa Michały, jeden duży, drugi mały. To właśnie te słowa nasuwają się każdemu, kto rozpocznie dysputę na temat dwóch wielkich inwestycji hutniczych, zlokalizowanych w okolicy Dąbrowy Górniczej. Los zrządził, iż są najbliższymi sąsiadami, dosłownie przez miedzę. W rejonie Ząbkowice-Łosień powstaje gigant polskiej metalurgii Huta Katowice. Tuż obok, na terenie Strzemieszyc, coraz wyraźniejszych kształtów nabiera nieco mniejsza, lecz równie ogromnie ważna inwestycja – mikrohuta. I ten obiekt, jak zresztą prawie wszystkie inne zakłady hutnicze budowane w okresie powojennym, został zaprojektowany przez zespół specjalistów z Gliwickiego Biura Projektów Hutniczych Biprohut.
Jako jedyny tego typu zakład w Polsce będzie on produkować między innymi stopy i stale o bardzo wysokiej jakości i specjalnych właściwościach. Na te wyroby czekają zakłady o wysokiej specjalizacji z takich branż jak elektronika, przemysł motoryzacyjny, maszynowy, precyzyjny i chemiczny. Zbyt na wyroby ze Strzemieszyckiej Huty istnieje dosłownie we wszystkich krajach świata. Przed kilkoma dniami nadeszła wiadomość, iż w mikrohucie przystąpiono już do rozruchu urządzeń stalowni, pierwszego z wydziałów, wyposażonego w dwa piece próżniowe, elektryczne do wytopu stali. W związku z powyższym na terenie mikrohuty zostało zorganizowane kolejne posiedzenie Kolegium Zjednoczenia Hutnictwa Żelaza i Stali. Tematem posiedzenia stan aktualny budowy mikrohuty. Posiedzenie kolegium zagaja podsekretarz stanu w Ministerstwie Przemysłu Ciężkiego, naczelny dyrektor Z H Z I S, towarzysz Ryszard Trzcionka. Jako pierwszy stan robót referuje główny inżynier Hutniczego Przedsiębiorstwa Remontowego, magister inżynier Alfred Zyka. Padają dokładne terminy harmonogramu robót. A żeby rozpocząć budowę, mówi inżynier Zyska, należało wpierw zniwelować ogromne zwały ziemi, zalegające na wysokości około jednego metra. Do akcji wkroczyliśmy wraz z kilkunastoma przedsiębiorstwami specjalistycznymi pod koniec tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku. Po kilku latach wytężonej pracy załóg, hydrobudowy, Instalu, Mostostalu, efekty są dziś widoczne. Na przykład oddział stalowni przechodzi już tak zwany zimny rozruch. Odbywa się skomplikowany montaż jednego z dwóch wielkich pieców. W zasadzie wszystkie hale produkcyjne są już gotowe do przyjmowania poszczególnych fragmentów wyposażenia. W najbliższych dniach nastąpi kolejny ważny etap w rozwoju huty – rozruch kotłowni. Na ukończeniu jest także budowa całej sieci dróg dojazdowych do huty. Poszczególne arterie są już uformowane i asfaltowane. Ze słów referenta wynika, iż pomimo rozlicznych kłopotów natury techniczno-organizacyjnej, obecnie harmonogram robót przebiega prawidłowo. Następny mówca, magister Stanisław Nowak, dyrektor naczelny huty Baildon, przedstawia zebranym program działania nowego zakładu. Pod koniec czerwca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku obiekt nasz powinien rozpocząć produkcję. W pierwszym roku, mówi dyrektor Nowak, przewiduje się wyprodukowanie cennych stopów w granicach czterystu ton. W latach następnych mikrohuta będzie dostarczać trzy tysiące trzysta dwadzieścia ton wyrobów w skali rocznej. Załoga huty nie będzie zbyt liczna, niewiele ponad tysiąc osób, w tym około dwustu specjalistów najwyższej klasy. Już dziś odbywa się intensywne szkolenie przyszłej załogi w hutach Baildon, Warszawa i Batory, a także w Związku Radzieckim i C S R S. W sposób kompleksowy przygotowuje się całe zaplecze socjalno-bytowe, mieszkania, stołówki. W najbliższym czasie zostanie rozpoczęta szeroko zakrojona akcja budowy domków jednorodzinnych w niedalekim sąsiedztwie huty.
Ciekawym epizodem z funkcjonowania zakładu było opracowanie specjalnych stopów metali dla polskiej transplantologii. Otóż przypadkiem syn Edwarda Gierka, profesor Adam Gierek, złamał nogę na, na nartach. Do operacji użyto blach sprowadzonych ze Szwajcarii. Od tego czasu profesor Adam Gierek zainteresował się tematem transplantologii. Przy mikrohucie powstał oddział produkcji implantów medycznych. Najlepsi specjaliści wraz z lekarzami po trzech latach prób opatentowali w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym pierwszym roku pierwszą polską endoprotezę ze stali produkowanej w mikrohucie.
Drugi sierpień tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego czwartego roku. Ultraczysta stal ze Strzemieszyc jest jednym z najdroższych wyrobów przemysłu hutniczego. Jednostkowa cena tony osiąga wartość dwustu tysięcy złotych, a dojść może i do dziesięciu milionów złotych za tonę. Najwyższej jakości wyroby z ultraczystej stali. Rodowód swój wiodą ze strzemieszyckiej mikrohuty. Ale zacznijmy od początku. Mikrohuta to zakład wytwórczo-doświadczalny huty Baildon. Jej budowa rozpoczęła się w roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym. Rok temu, pierwszego lipca, ruszyła produkcja. Aktualnie znajduje się w końcowej fazie dochodzenia do projektowanych zdolności produkcyjnych. Jest jednym w kraju zakładem hutniczym, który na skalę przemysłową podjął produkcję wyrobów hutniczych z ultraczystej stali najwyższej jakości. A fakt ten zadecydował, że polskie hutnictwo w zakresie tej specjalistycznej i kosztownej produkcji dołączyło do ścisłego grona krajów wysoko uprzemysłowionych. Terytorialnie niewielka. Na pierwszy rzut oka strzemieszycka mikrohuta nie wydaje się mieć wiele wspólnego z hutnictwem. Zabudowania produkcyjne i towarzyszące, poprzedzielane dużymi płaszczyznami przeznaczonymi dla kwiatów, drzew i krzewów, przeczą tradycyjnym wyobrażeniem o hutniczym obiekcie. Praca, w której wysiłek fizyczny sprowadzony jest praktycznie do zera, wymaga jednak dużej wiedzy i sprawności. To rzeczywiście nowoczesny zakład, w którym liczy się kultura techniczna. Cztery wydziały: stalownię, prasownię, ciągarnię i walcownię taśm wyposażono w urządzenia zakupione w firmach o światowej renomie, pochodzące z Z S R R, Anglii, U S A, Szwajcarii, Austrii i Szkocji. Prowadzony u nas proces metalurgiczny, wytapianie i obróbka w całości odbywa się w próżni. Wsad w postaci czystych składników przeznaczony dla próżniowych pieców pochodzi z huty Baildon oraz z importu. Jak wiadomo, każda stal posiada domieszki szkodliwe. We wsadzie znajduje się więc cyna, arsen, bizmut, ołów. Stal uzyskiwana w procesie otwartym narażona jest też na zetknięcie się z tlenem, azotem, wodorem, z którymi tworzy różnego typu związki chemiczne, tak zwane wtrącenia niemetaliczne. Wytapianie stali w piecach o bardzo wysokiej, prawie absolutnej próżni sprawia, że niepotrzebne pierwiastki wyparowywują.
Tylko taki proces pozwala na otrzymanie wyrobów z ultraczystej stali, wyjaśnia dyrektor mikrohuty, magister inżynier Andrzej Ruszkarski. Na wyroby strzemieszyckiej mikrohuty drut zero osiem, sześć i pół milimetra, pręty szlifowane i polerowane od jeden do dwunastu milimetrów grubości oraz taśmę zimnowalcowaną oczekuje wiele przemysłów, między innymi motoryzacyjny, lotniczy, chirurgiczny, górniczy, elektroniczny i elektrotechniczny. Nie wszystkie technologie są jeszcze opanowane. We współpracy z wieloma uczelniami politechnicznymi i zakładami badawczymi opracowuje się metody niezwykle skomplikowanych procesów technologicznych. Aktualnie zainteresowania skupiają się wokół ferniko, stopu żelaza, niklu i kobaltu, którego próbne partie już powstają.
Oczywiście, jak to czyniono w czasach P R L-u, wraz z budową zakładu rozpoczyna się budowa stołówki, hoteli robotniczych, mieszkań dla pracowników.
Przy realizacji mikrohuty jednakową uwagę przywiązuje się do obiektów produkcyjnych, jak i do socjalno-bytowych. Inwestycja realizowana jest kompleksowo. Minihuta będzie przecież zakładem o wyjątkowym wprost nasyceniu załogi kadrą naukowo-inżynieryjną. Specjalistom najwyższej klasy, którzy tu podejmą pracę, trzeba zapewnić odpowiednie warunki życia. Buduje się więc mieszkania dla tych, którzy nie tylko pracować będą w mikrohucie, ale także zamieszkają w Strzemieszycach. Dla pracowników spoza terenu miasta buduje się hotel robotniczy dla dwustu osób. Nieco później, ale już też niedługo, ruszy zakładowa stołówka.
Odwiedzając to miejsce, do dziś można spostrzec piękne chodniki, kwietniki, parki, drzewa. To miejsce musiało wyglądać bardzo pięknie. Jednak przemiany systemowe i koniec i początek lat dziewięćdziesiątych sprawiły, że Strzemieszyce padły na kolana. Jednak zakład przetrwał jakoś te przemiany i funkcjonuje do dziś. Więc myślę, że jeszcze nie raz wrócimy, by opowiedzieć jakąś ciekawą historię z tego miejsca. Tymczasem odsyłam Was na moją stronę facebookową, gdzie możecie poczytać o innych ciekawych rzeczach z regionu, na YouTube, gdzie możecie obejrzeć inne filmy. Łapka w górę i do zobaczenia w kolejnym materiale.